Cześć, ja nazywam się Łukasz Kiełek i na co dzień zajmuję się leasingiem, więc jeżeli potrzebujesz sfinansować coś mniej typowego, jak trzydziestoletni sprzęt budowlany, oprogramowanie, może studio nagrań dźwiękowych, bądź też restaurację, albo coś bardziej typowego, jak samochód, sprzęt I T czy sprzęt medyczny, to chętnie pomogę Ci zrealizować Twoje marzenia. Dodatkowo współpracuję z osobami, które zajmują się dotacjami unijnymi, finansowaniem firm w postaci kredytów, jak również kupnem, sprzedażą nieruchomości oraz tematami inwestycyjnymi w kamienie szlachetne, wyroby jubilerskie. Te wszystkie tematy jestem w stanie pomóc Ci zrealizować. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję do rozmowy, a tutaj zobaczysz za chwilę mój numer telefonu. Dzięki jeszcze raz. Ja nazywam się Łukasz Kiełek i zajmuję się leasingiem.